It was just something I had to do. But it makes people unhappy.
It's a necessary evil.
Przyszliśmy do lasu nagrać dla Was odcinek Wcale nie pada. Wcale nie pada. I tak sobie wymyśliłam ten pierwszy noworoczny odcinek o tym, jak o siebie dbać. Będą to w sumie sposoby prawie bezpłatne, czasem ciut bardziej płatne, ale to jest mega ważne. Jeśli nie dbasz o siebie, to nawet sukienka Diora nie pomoże. Żeby mieć ten błysk w oku, żeby mieć to połączenie ze sobą, trzeba poświęcić sobie trochę czasu i o tym będzie dzisiejszy odcinek. Wolałabym nagrać dla Was odcinek na Malediwach, albo w Tajlandii, albo w Meksyku, a <laughs> jesteśmy w lesie pod Pszczyną, ale jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. Ale tak naprawdę ja zauważyłam od jakichś paru lat, że tak naprawdę niezależnie gdzie jestem, w jakim kraju, jak już wyjdę na zewnątrz, jak już wyjdę do natury, może tak, to jestem zachwycona w każdych możliwych warunkach, nawet jak pada teraz, bo przecież nie jestem z cukru. Co prawda jak przyjechaliśmy, tylko lekko mżyło i myślałam, że nagrywać będzie łatwiej. <laughs> Te krople są coraz większe, ale jakoś to będzie. Słuchajcie, to jest ważny odcinek na sam początek roku. Tak jak wam mówiłam w poprzednim odcinku, ja w połowie grudnia przeszłam takie mini załamanie nerwowe związane z tym, że znowu się przepracowałam. I jakby to uświadomiło mi, że tak samo jak z samoakceptacją, tak samo jak z tematami dbania o siebie, to nie jest tak, że wystarczy sobie raz zrobić jakieś postanowienie noworoczne i to już jakoś będzie, tylko że to jest taka sinusoida. Raz jest lepiej, raz jest gorzej, natomiast dbanie o to, żeby być połączona ze sobą, wpływa znacząco i na moją kreatywność, i na mój wygląd, i na to, jak nawet łączę zestawy, więc to jest super ważne. Więc dzisiaj będzie 10 sposobów dbania o siebie. Tak, żebyśmy później mogły wrócić do tematów ubraniowych, żebyście wy już czuły się ze sobą boskie i wtedy każda sukienka, każda stylizacja będzie wyglądała dobrze. Pierwszym takim sposobem, one nie będą jakoś super odkrywcze, wiecie? Naprawdę nie będzie super odkrywcze. Natomiast Kluczem do tych nawyków jest to, żeby je po prostu wprowadzić, żeby je utrzymywać. Ja na przykład jak pojechałam nad morze w grudniu, żeby odpocząć, żeby podłączyć się do ładowarki, to poszłam też do kosmetyczki. Moja skóra wyglądała fatalnie, słuchajcie, fatalnie. I byłam cała spuchnięta i trochę przerażona tym, czemu ja puchnę. No i kosmetyczka zadała mi jedno bardzo proste pytanie, czy pani pije wodę? No i okazało się, że nie, że pani Monika nie pije wody. I odkąd wprowadziłam nawyk picia, staram się 3 litry dziennie, w praktyce wychodzi raczej 2, z porywami do 3. Moja skóra wygląda lepiej, ja wyglądam lepiej, wyglądałam też szczuplej, po prostu moja twarz wyszczuplała przez to, że nie jestem taka spuchnięta. Ja do tego używam mojego termosu, który jest jednym z lepszych termosów, jakie w ogóle w życiu miałam, bo ja lubię pić wodę ciepłą i robię sobie ciepłą wodę z cytryną albo z cytryną i z imbirem i po prostu pije mi się to przyjemnie, jest mi ciągle ciepło, przestało być mi ciągle zimno. Więc to jest zdecydowanie moje postanowienie na ten rok, żeby pić więcej ciepłej wody. Teraz jak mi tak tu pada i jest zimno, to się rozmarzyłam i myślę o tej ciepłej wodzie, jak wrócę <laughs> do domu. Może nawet zaszaleję i dodam odrobinę miodu. Więc pierwszy nawyk, w zasadzie darmowy, to właśnie picie przegotowanej ciepłej wody. Drugi nawyk, który jestem z tego dumna, bo prawie udaje mi się już przez cały rok stosować i mam nadzieję, że na ten rok to pójdzie dalej, to jest joga. Ja nie chodzę nigdzie na jogę, ponieważ ja jestem leniem. Nie boję się do tego przyznać. I gdybym miała jeszcze się spakować, pójść gdzieś, ćwiczyć, wracać, to by mi się nie chciało. Uważałabym, że to zabiera mi za dużo czasu, więc ćwiczę w domu i ćwiczę z YouTube'em. Ćwiczę głównie z Eli Wierkowską, którą Wam polecam. Dam Wam ją w linkach w opisie filmu. 30 minut, staram się 30 minut codziennie. Wiadomo, że mam swoje też ups and downs. Jak źle się czuję, jak coś mnie bardzo boli, to nie ćwiczę, ale jak ćwiczą mnie plecy, <laughs> jak bolą mnie plecy, to ćwiczę tak czy siak, nawet coś delikatnego i naprawdę wystarczy 30 minut dziennie. No i co wam mam powiedzieć? Nie chce mi się. No nie jest tak, że wstaję rano i myślę sobie, jak cudownie będzie zrobić jogę. Nie, w ogóle nie. Natomiast przypominam sobie, jak cudownie czułam się poprzedniego dnia po zrobieniu tej jogi i to mi pomaga. I też wbrew trendom instagramowym nie przebieram się do tej jogi jakoś specjalnie, tylko ćwiczę w tym, w czym chodzę po domu, no bo nie chce mi się. <laughs> Ten odcinek powinien się nazywać Osa wyznaje, że jest totalnym leniem, ale polecam. 30 minut dziennie to naprawdę nie jest dużo i wiem, że zawsze pojawiają się takie głosy, że o, ty możesz sobie na to pozwolić, ty pracujesz z domu i tak dalej. Ja też bardzo dużo pracuję, też mam córkę, Męża mam i tak dalej, ale to jest zawsze kwestia wyboru, na co poświęcimy czas i ja bym chciała was w tym roku też na moim YouTube namawiać do tego, żebyście poświęcały ten czas również sobie. To, że któraś koszulka któregoś dziecka będzie niewyprasowana, bo ty poćwiczysz 30 minut jogi, to naprawdę świat się nie zawali, a ta joga będzie miała wpływ na to, jaka jesteś ty dla siebie, ale też jaka jesteś dla otoczenia. Milsza, bardziej wyrozumiała i tak dalej, i tak dalej. Więc to jest jakby kolejny nawyk, który dbania o siebie całkowicie darmowy z YouTube'a, gdzie możesz to po prostu puścić, poćwiczyć i już będzie dobrze. Kolejny nawyk, kolejny punkt w dbaniu o siebie u mnie to jest płukanie ust olejem. To jest bardzo <laughs> kontrowersyjny temat. I ja się nauczyłam tego z bloga Agnieszki Maciąg, jak miałam problemy z zatokami. Tak to już ze mną zostało, ponieważ okazało się, że płukanie ust olejem kokosowym codziennie rano bardzo fajnie wpływa na również higienę jamy ustnej, na pozbycie się wszystkich bakterii po nocy i tak dalej. Do tego nie można mówić przez 20 minut tego płukania olejem, co też sprawia, że jestem w stanie się zastanowić nad sobą, pomyśleć trochę rano nad tym, jak chcę, żeby ten dzień wyglądał, a nie od razu po prostu rzucać się w wir. U mnie to są maile, sprawdzanie Instagrama i komentarze na YouTubie, więc zanim to fajnie jest po prostu połączyć się ze sobą. Kolejny krok, no to jest wychodzenie do natury i wiem, że jak się mieszka w dużym mieście, to jest trudniejsze, ale ja w tym roku postanowiłam, że będę wychodzić też w mieście, że mam park pod domem i mogę po prostu zrobić kilka kółeczek, popatrzeć na drzewo nawet w środku miasta, bo zauważyłam, że to mnie niesamowicie ładuje energetycznie i nawet teraz, jak tak leje, ja i tak czuję się szczęśliwa. Czuję się szczęśliwa, że tu jestem, że jest cicho, że pięknie pada i tak dalej. Zazdroszczę trochę Michałowi, że filmując mnie stoi pod <laughs> parasolem, ale ten parasol źle by wyglądał w kadrze, co nie? Więc zmoknę dla was, zrobię to dla was. I tę naturę można znaleźć wszędzie. To znowu nie jest tak, że trzeba znaleźć domek z kominkiem i zapłacić za to nie wiadomo ile i siedzieć w środku lasu. Na początek, jeśli nie mamy na to budżetu, no to można po prostu znaleźć las pod domem, pod miastem, znaleźć swoje ukochane drzewo, pod którym siedzimy, od którego czerpiemy energię. Wiem, że teraz Brzmi trochę jak Crazy Tree Lady, <laughs> szalona pani od drzew. Ja nauczyłam się tego niedawno, część z Was w komentarzach czasem mi pisze, że to przychodzi po prostu z wiekiem, ale żeby mieć siłę na jakieś takie rzeczy związane z miejskim życiem, potrzebuję się czasem po prostu z niego wylogować i pobyć ze sobą. Innym sposobem na bycie ze sobą jest ćwiczenie technik oddechowych. To odkrywam z Michałem od niedawna. To jest niby zwykłe oddychanie, ale też daje niesamowite poczucie i dotlenienia całego ciała, więc ciało jest ci wdzięczne. Nie muszę mówić, że jak jesteś dotleniona, to też skóra lepiej wygląda, oczy piękniej wyglądają, więc abstrahując od wszystkich duchowych aspektów tego, no to po prostu lepiej się wygląda. Zresztą wracając do tematu jogi, czy wy widziałyście, jak te dziewczyny, które ćwiczą regularnie jogę, wyglądają? One nie potrzebują żadnych wspomagaczy, one jakby naturalnie błyszczą, tak ze środka i to jest w nich absolutnie niesamowite. I wiem, że to może się wydać, że to jest taki płaski argument, <laughs> ale na mnie działa. Kolejna rzecz, która już trochę kosztuje, ale znowu nie aż tak bardzo dużo, to jest kąpanie się w soli bocheńskiej. Jeśli nie macie wanny, to można moczyć stopy po prostu w ciepłej wodzie z solą bocheńską. Poczytajcie sobie, jakie ona ma niesamowite właściwości. Ja mówiłam o tym już parę razy, ale to jest taki kosmetyk, nie wiem, lek, nie wiem jak to nazwać w ogóle, który kosztuje bardzo niewiele, a bardzo dużo w moim życiu zmienił. Kąpiel, która pomaga w pozbyciu się toksyn, która pomaga na bóle mięśni, która niesamowicie odstresowuje. Więc można zamówić sól bocheńską na Allegro, można kupić w aptece i stosować. Zobaczycie, że jak zaczniecie, to jest nawyk, który faktycznie zmienia życie. Kolejna fajna rzecz, o którą warto zadbać, to jest nasz sen. I tutaj w grę wchodzą czasem trochę większe pieniądze. U mnie znacząco jakość snu poprawiła poduszka z łuską gryki, dzięki której nie boli mnie kręgosłup. Zmiana materacy na takie dopasowane do naszego kręgosłupa to też może być ogromna zmiana, ale to już jest pewnie wydatek, na który czasem trzeba się mocniej przygotować. Więc to są takie małe rzeczy, które naprawdę bardzo dużo zmieniają. Jak już zaczniecie pić wodę, to możecie się zastanowić nad tym, czy nie zaczynać dnia po płukaniu ust olejem właśnie od dwóch szklanek ciepłej wody, żeby organizm miał szansę się rozkręcić, zacząć działać, zanim coś zjemy albo zanim wypijemy pierwszą kawę. No więc to też jest rzecz, którą ja stosuję i która bardzo dużo, bardzo dużo mi dała. Ale chciałabym Wam powiedzieć o czymś, co Jest dla mnie bardzo ważne, w zasadzie najważniejsze ostatnio. To jest po prostu zadawanie sobie codziennie pytania, co sprawia, że jestem szczęśliwa, bo wiadomo, że część ludzi odpowie, że chciałoby mieć Porsche albo coś w tym rodzaju. Ale zachęcam do tego, żeby w codzienności znaleźć coś dobrego dla siebie, coś tylko dla siebie. Jak jest śnieg, lubię jak jest śnieg, to ja na przykład lubię chodzić boso po śniegu, ponieważ mam potem tyle endorfin na cały dzień, że w ogóle nic nie jest w stanie mnie wytrącić z równowagi. Więc dla całej mojej rodziny byłoby dobrze, gdyby tego śniegu jednak trochę jeszcze w styczniu, w lutym spadło. Ale to może być filiżanka pysznej herbaty, to może być filiżanka pięknej, pysznej kawy, taką jak Michał robi, pokazuje to na swoim kanale. To mogą być proste rzeczy, jak pogłaskanie swojego dziecka, albo psa, albo kota, albo po prostu przebywanie ze zwierzętami. To może być wpłacanie złotówki chociaż złotówki na jakiś cel charytatywny. No tych rzeczy jest mnóstwo. Możecie napisać w komentarzach, co wam daje szczęście, jakie są wasze takie szczęśliwe nawyki. Bo mówię o tym dlatego, że ja w grudniu na początku, jak się tak po prostu przepracowałam, totalnie o tym zapominałam. To znaczy wstawałam rano, pracowałam do samego wieczora i kładłam się spać. A takie małe rzeczy, nie wiem, jak zbieranie pozytywnych opinii od was na przykład, albo jak moja córka coś miłego mi napisze, ja sobie robię screena i mam to w specjalnym albumie. To są rzeczy, które dają mi szczęście i w momentach takiego już kiepskiego samopoczucia też bardzo, bardzo pomagają. I mówię o tym wszystkim też dlatego, że moją misją tutaj na YouTubie, na Instagramie, w ogóle misją firmy Osa Osobista Stylistka jest to, żebyście czuły się boskie. I oczywiście, że moja działalność jest o ubraniach i o tym, jak w tych ubraniach czuć się boską po prostu. Ale bez tego błysku w oku to może nie istnieć, tak? Żadne zakupy, żadne ubrania nie dają tyle szczęścia, <laughs> co zmoknięcie w lesie. No ale widzicie, no, jest radość. Więc spróbujcie do swoich postanowień noworocznych chociaż jedną z tych rzeczy włączyć. Ja wiem, że ona, taka mała rzecz, może zmienić dużo w życiu. Życzę Wam tego z całego serca. Bądźcie boskie w roku 2022. A sobie życzę, żebym miała siłę cały czas Wam w tym byciu boskimi pomagać. Buziaki. Jeśli taki odcinek, że jestem w lesie zmoknięta jak kura w brudnych spodniach, bo jest tu straszne błoto i w górskich butach, nadal mnie lubicie, to zasubskrybujcie, dajcie znać koleżankom, żeby zasubskrybowały. Niech nasza społeczność OS rośnie w siłę.